Przy ulicy Młynarskiej w wyremontowanym i nowocześnie wyposażonym budynku uczestniczyliśmy w ostatnich przed otwarciem testach wszystkich systemów nowej siedziby Biura Bezpieczeństwa Miasta Stołecznego Warszawy. W wielkiej sali Serce Biura. Na ogromnym, wieloczęściowym ekranie wyświetlić można m.in. obraz z ponad 400 kamer monitoringu czy kamer zainstalowanych w warszawskim metrze. Będą tu pełnić dyżur przedstawiciele wszystkich służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo Warszawy. W tym zintegrowanym centrum będzie można w razie potrzeby wspólnie podejmować decyzje i działać. W innej części budynku testy stanowisk przeznaczonych na obsługę warszawskiego numeru 112. 16 marca centrum rozpoczęło funkcjonowanie. Niezwykłe potrawy, choć tradycyjne składniki. W zabytkowych wnętrzach fortecy odbył się finał konkursu Tradycyjne produkty – Nowoczesna Kuchnia Polska. Do ścisłej czołówki walczącej o podium zakwalifikowało się 10 najlepszych drużyn ze szkół gastronomicznych całej Polski, w tym z Warszawy. Ideą konkursu jest promocja tradycyjnych produktów regionalnych. Zawodnicy musieli zatem z nich przygotować przystawkę, danie główne i oczywiście deser. Specjalne jury oceniało nie tylko smak i wygląd. Pod uwagę brano również regionalność składników. Pierwsze miejsce zdobyli Agata Kaszuba i Grzegorz Miotka z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Przodkowie.
Grały żaby w błocie, jedna na fagocie.
Młodzi i najmłodsi uczestniczyli w 16. już edycji Ogólnopolskiego Przeglądu Piosenki Dziecięcej i Młodzieżowej Rozśpiewany Wawer.
Dzień, wspomnienie
W Domu Kultury Zastów w Wawrze w szranki stanęło 341 solistów i 38 zespołów. Przesłuchania trwały przez 3 dni. Startowano w 7 kategoriach wiekowych. Można było wystąpić już po ukończeniu 4 lat. Koncert laureatów odbędzie się 15 kwietnia. W galerii Test na Marszałkowskiej najlepsze prace z rozstrzygniętego właśnie konkursu Grafika Warszawska 2011. To jedna z niewielu cyklicznych imprez promujących ten rodzaj sztuki. W tym roku wzięło w nim udział bardzo wielu młodych artystów. Prace nagradzane są co miesiąc. Wystawa prezentuje zwycięskie dzieła z edycji miesięcznych i oczywiście nagrody roku.
Techniki graficzne są rozmaite, od najbardziej tradycyjnych aż po cyfrowe. W tym roku Grand Prix przypadła etiudzie filmowej Ernesta Ziemianowicza pod tytułem Zazdrość względem zdrowia. Wystawa będzie czynna do 30 marca. W warszawskim Palladium w cyklu marcowych koncertów ery jazzu wystąpił słynny amerykański gitarzysta Al Di Meola. Ten niezwykły muzyk wraz z zespołem zagrał m.in. utwory ze swojej najnowszej, jubileuszowej 25. już płyty.
www.um.warszawa.pl.